Pan dyrektor Jarosław Kostyła zdecydował się przekazać jedną z karetek dla naszych przyjaciół na Ukrainie. To chcę pana dyrektora poinformować, że po wielu przesunięciach i takim skutecznym zarządzaniu pieniędzmi może liczyć na milion osiemset tysięcy złotych i na zakup nowych pięciu karetek ambulansów dla swojego pogotowia. Ta dzisiejsza no, właśnie niespodzianka powinna być z tym związana, więc będzie potrzebował nowych miejsc parkingowych, więc będzie okazja kolejne karetki przekazywać ludziom, którzy będą ich, ich potrzebować. Oczywiście karetka wypełniona po brzegi różnymi dodatkowymi medykamentami. Ważne również rzeczy dotyczące służby zdrowia. trzy miliony trzysta tysięcy złotych na nowy angiograf w szpitalu klinicznym, dodatkowe milion złotych na wyposażenie Centrum Chorób Serca w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym, siedemset tysięcy złotych dla szpitala M S W I A w Głuchołazach, zarówno na nowy tomograf za trzysta tysięcy złotych, jak i kilkaset tysięcy na adaptację pomieszczeń. Zgoda dla szpitala w Kędzierzynie-Koźlu na wydanie oszczędności miliona osiemset tysięcy na nowy stół operacyjny, endoskop urologiczny, nowy aparat R T G. Dodatkowo jeszcze do, pieniądze dla pań pracujących w stacji sanitarno-epidemiologicznej, sześćset tysięcy złotych na nowe urządzenia związane z badaniem COVID. Więc no, gdzie jak nie tu, o zdrowiu i dodatkowych pieniądzach i możliwościach związanych z leczeniem, z leczeniem naszych mieszkańców.